Witajcie we wtorek. Dzisiaj pogoda nieźle dopisuje, bo świeci piękne słońce, a ja do Was przychodzę z nowościami, które właśnie wjechały do Baltic. Są to nowości marki Hultafors. Marka Hultafors zarządzająca stajnią Snickers, więc bardzo dobre produkty, świetne jakościowo, wyprodukowane i brandowane przez szwedzką właśnie markę. Ja mam tutaj na przykład wiaderko na narzędzia dzisiaj, które chciałem Wam pokazać, a przede wszystkim chciałem Wam zwrócić uwagę na, na to logo, bo tych produktów z tym logiem pojawiło się w Baltic dość sporo. Pojawiły się fajne torby na narzędzia, pojawiły się plecaki i inne, inne uchwyty, w których możecie bezpiecznie przechowywać narzędzia, a to wiaderko, do którego możecie schować narzędzia i mieć je zawsze ze sobą, z bardzo wygodnym uchwytem. Do tego wiaderka możecie śmiało wlać jakieś tam piętnaście, czternaście, piętnaście litrów wody. Świetnie się nada też na, na letnie dni, kiedy będzie bardzo ciepło, można je uzupełnić, zasypać całe lodem, wsadzić ulubione napoje chłodzące i, i przechowywać w ten sposób zawsze zimne rzeczy, ale tak na poważnie to, to jest świetne wiaderko na narzędzia bądź inne rzeczy, które potrzebujecie mieć zawsze pod ręką, które wam się gdzieś rozsypują, wysypują i musicie je zbierać. Tutaj macie w jednym miejscu bardzo wytrzymałe wiadro, które śmiało można użyć na każdej budowie. Zapraszam do nowości Baltic B H P kropka P L.